Leć kurde z tym skurczybykiem.
No dziwka, nie będziemy kurwić.
Patrz, on nagrywa, ty duży.
Mojej twarzy nie widać.
No pewnie, że nie. Jedziesz z tym, Andrew.
Wodą.
O, poszłeś z tym. Kurwa. Bo to przez to się potknąłeś, tak?
Przemek dalej będziesz stał?
Ja?
Ty zaraz kopnę, to będę stał.
No weźcie, uwalcie tego Przemka, słyszysz?
A ja pierdolę to
Da, dałby, dalibyście radę mu, młody.
kurwa, mój młody lat.
Jeszcze.
Weź kurwa, bo w ogóle jutro nie przyjadę i chuj.
<laughs>
Bo mnie takie wkurwa coś.
Toż mówiłeś, żebyś ich rozjebał szybko.
No. Niech robią, kurwa, jak chcą robić, to niech robią.
A, a...
Obie, kurwa, sam się uz- uzgadnią na ten temat.
A kurwa to śmieszne.
A nie ja.
To śmiechy przecież, nie?
To są kurwa no, plecy mi napierdala, łapa mi napierdala.
No tak, ty gips masz przecież.
<laughs>
No i myślę, że jak będziemy rozpalać ognisko, to trzeba zacząć na górze i ogień w dół przeżre, kurwa.
Tak.